Jesteś tegorocznym maturzystą? Nadal nie wiesz, jaki kierunek studiów wybrać? Na Wydziale Mechatroniki oferujemy trzy kierunki: mechatronika, automatyka i robotyka oraz inżynieria biomedyczna. Na kierunku automatyka i robotyka nauczysz się projektowania systemów automatyki i sterowania, programowania stosowanego w przemyśle produkcyjnym, rozwiązywania problemów technicznych, budowy i zastosowania robotów oraz manipulatorów przemysłowych, a także robotów mobilnych. Nadal Ci to nic nie mówi? Na początku wydaje się to skomplikowane. Jednak po drugim roku już wiesz, o co w tym wszystkim chodzi. Trzeci rok to czas, w którym nakreślasz ścieżkę swojej edukacji. To wtedy właśnie wybierasz dziedzinę, która najbardziej Cię interesuje. Dokonujesz wyboru spośród specjalności takich jak automatyka, robotyka oraz informatyka przemysłowa. Nasi absolwenci zajmują się m.in. wdrażaniem nowoczesnych urządzeń automatyki, systemów monitoringu i sterowania procesów przemysłowych. Potrafią projektować i integrować zautomatyzowane i zrobotyzowane stanowiska oraz linie wytwarzania. Prowadzić prace badawcze z zakresu automatyki i robotyki. Jeśli chcesz się rozwijać, brać udział w ciekawych projektach i mieć szerokie perspektywy pracy, przyjdź na kierunek automatyka i robotyka.